Ta medytacja została stworzona, aby pomóc Ci się uspokoić, wyciszyć myśli, zrelaksować się. Aby rozpocząć, upewnij się, że jest Ci wygodnie. Możesz usiąść prosto na krześle, po turecku na podłodze. Możesz się położyć. Zamknij oczy. Zwróć uwagę na swój oddech. Weź głęboki wdech. Największy oddech, jaki dzisiaj wzięłaś. A przy wydechu głośno wypuść powietrze. Wydmuchaj z siebie wszystkie złe emocje i myśli. I jeszcze raz. Weź głęboki wdech i głośno wypuść powietrze. Poczuj ulgę. Teraz skup się na swoim ciele. Napnij wszystkie mięśnie. Zaciśnij pięści, napnij ramiona, plecy, napnij pośladki, uda, łydki, mięśnie stóp, zaciśnij szczęki. Utrzymaj napięcie. Policz do pięciu i odpuść. Poczuj, jak twoje ciało się rozluźnia. Znajdź oparcie w podłodze, łóżku, w czymkolwiek, na czym się znajdujesz. Skup się na oddechu. Poczuj, jak powietrze przepływa przez twój nos i wypełnia twoje ciało.
Policz powoli do dziesięciu, za każdym razem robiąc wdech i wydech. A teraz powoli powróć do codzienności. Otwórz oczy. Rozejrzyj się po pomieszczeniu, w którym jesteś. Zauważ, co cię otacza. Zauważ, jak się czujesz. Podziękuj sobie za ten czas, który przeznaczyłaś dla siebie. I ja Ci dziękuję za dzielenie tej medytacji ze mną.